Skład Garbarni z numerem pierwszym w bramce Eryk Kochanowski-Drożdż, z numerem dwunastym Piotr Rymarczyk, z numerem szóstym Piotr Honza, z numerem dwudziestym ósmym Bartek Zając, z numerem dwudziestym piątym Szymon Karcz, z numerem dwudziestym siódmym Bruno Kowalik, z numerem dziesiątym Franek Piątek, z numerem dwudziestym trzecim Wiktor Filipczyk, z numerem dwudziestym szóstym Maciej Owsiak i z numerem trzydziestym piątym Adrian Grzybowski. I drużyna G K S Gieksy Katowice, która rozgrywa swoje pierwsze spotkanie. Trenerem tej drużyny jest pan Damian Hojka. Gra w następującym składzie. W bramce z numerem pierwszym Mateusz Pruchniewski, z numerem piątym Oliwier Jagodziński, z numerem ósmym Alan Pyrtek, z numerem jedenastym Bartłomiej Barański, z numerem dziesiątym Dominik Szala, z numerem siódmym Kacper Krzysztofik, z numerem drugim Jakub Kokosiński, z numerem szóstym Damian Skrobek i z numerem dziewiątym Jan Kaczyński. Fantastycznym uderzeniem z dystansu popisał się zawodnik Gieksy grający z numerem dziesiątym Dominik Szala. Gieksa wychodzi na prowadzenie i przewodzi w spotkaniu z Garbarnią jeden do zera.
Ładnie.
I mamy pierwszą w dzisiejszym turnieju bramkę strzeloną głową, a jej zdobywcą grający z numerem drugim w drużynie Gieksy Jakub Kokosiński.
I drużyna G K S Gieksy Katowice podwyższa prowadzenie, a drugą bramkę w tym spotkaniu zdobył Jakub Kokosiński, grający z numerem drugim. Gieksa trzy, Garbarnia Kraków zero.
Kolejne spotkanie powoli dobiega końca. trzydzieści sekund pozostało do zakończenia tego spotkania. Przypominam, to Gieksa prowadzi z Garbarnią trzy do zera. A już za chwilę zmierzą się Polska Akademia Piłki Nożnej Kraków, która podejmie Stal Mielec.
Przód, do przodu!
I w swoim pierwszym meczu na dzisiejszym turnieju Gieksa notuje komplet punktów po zwycięstwie trzy do zera nad Garbarnią, a już za chwilę zaprezentują się przed nami, tak jak wspominałem, Polska Akademia Piłki Nożnej Kraków i Stal Mielec.